Witajcie! Na ostatniej transmisji live wybudzaliśmy ze snu zimowego moją kolonię hurtnicy, dlatego dziś sprawdzimy, jak przebiegł cały proces. Powiem też, dlaczego tylko hurtnica została wybudzona. Na koniec będę miał dla Was drobne ogłoszenie dotyczące kanału. Zostańcie do końca i miłego oglądania. Moja kolonia hurtnicy została przeniesiona do hibernacji 31 października. Na początku grudnia podjąłem decyzję, że czas wybudzać Voldemorty. Z tego powodu 7 grudnia odbyła się transmisja live, na której wybudziliśmy sobie moją kolonię. Nasuwa się jednak pytanie, skąd wzięła się taka decyzja? Już na nie odpowiadam. W tym celu musimy zmienić kadr na arenę. Te czarne punkty, które widzicie, to ciała padniętych mrówek. Podczas hibernacji kolonii zauważyłem, że z dnia na dzień przybywa ich w okolicach wyjścia z gniazda na arenę. Pojawiły się dwa powody, dlaczego właśnie w okolicach wyjścia nagromadzenie padniętych robotnic rosło. Pierwszy to taki, że żywe robotnice, sprzątając część gniazdową formicarium, jeszcze po ostatnich ekscesach z tą kolonią, po prostu wynoszą padnięte robotnice z gniazda. A że formicarium stało w lodówce, to nie odchodziły zbyt daleko od gniazda ze względu na niską temperaturę panującą w całym formicarium. Druga opcja to taka, że biorąc pod uwagę właśnie moje ostatnie zaniedbania dotyczące tej kolonii, mrówki zostały źle przygotowane do zimowania. To mogło spowodować głód w gnieździe i desperackie posunięcie, aby wychodzić z gniazda na poszukiwania pokarmu. Robotnice mogły po prostu krzepnąć przy wyjściu i padać z wycieńczenia zimnem. Samotna robotnica nie jest w stanie przetrwać tak niskich temperatur poza gniazdem. Tak czy inaczej, był to niepokojący objaw, który mógł doprowadzić do upadku kolonii. W pierwszym przypadku robotnice marnowałyby zapasy pokarmu zgromadzone do zimowania na łażenie i robienie porządków, zamiast na regulowanie temperatury i utrzymywanie larw i królowej przy życiu. Druga opcja mówi sama za siebie, jeśli w gnieździe zapanował głód, to nie ma mowy o poprawnym zimowaniu. Trzeba było więc podjąć decyzję o jak najszybszym przerwaniu zimowania. A że hurtnica hibernowała już 3 tygodnie, to osiągnęła wymagane minimum czasu we śnie zimowym, więc nie trzeba było ponownie umieszczać mrówek w lodówce po opanowaniu sytuacji. Kadr, który widzicie, to aktualny stan kolonii na dzień publikacji tego materiału. W porównaniu z tym, co oglądaliście do tej pory, kolonia jest zdziesiątkowana i w opłakanym stanie. Jej liczebność zmalała o ponad połowę, a struktura społeczna została bardzo poważnie zachwiana. Owszem, na pierwszy rzut oka kolonia może wyglądać całkiem spoko, bo jednak królowa żyje, widać pokaźne pakiety jajeczek i larw, ale sytuacja jest nieciekawa. Ale skąd wniosek, że w kolonii jest źle? Otóż widać to po arenie. Aktualnie robotnice niechętnie się po niej poruszają, słabo pobierają pokarm i wodę.
To świadczy o tym, że aktualnie straciłem praktycznie wszystkie robotnice, jakie pełniły w kolonii rolę zbieraczek i żołnierzy, pozostały praktycznie same piastunki, karmicielki i sprzątacze. Faktem jest, że jednak padnięte robotnice zostały przeniesione z okolic wejścia do gniazda, na mrówcze śmietniska. Ale nie zmienia to faktu, że ruchu na arenie praktycznie nie ma. Trzeba będzie cierpliwie czekać i mieć nadzieję, że struktura społeczna się odnowi. Pocieszającym jest jednak fakt, że odwłoki robotnic wyglądają całkiem nieźle, są nabrzmiałe, więc głód możemy wykreślić z listy problemów. I tutaj dochodzimy do momentu, który potwierdza jedną z opcji, które omawialiśmy przed chwilą. Robotnice wynosiły z gniazda swoje padnięte siostry, które zostały tam jeszcze po moich ostatnich zaniedbaniach. Czyli marnowały sporo energii nie na to, co powinny. Tak czy siak, kolonia musi być teraz przeze mnie karmiona obficie. Nie będę jednak tego robić tak jak dotychczas, czyli co 2-3 dni, a raz w tygodniu. Chcę, aby cały podawany pokarm był pobierany przez robotnice, a jak na razie nie widzę, aby robotnice się nim intensywnie interesowały. No ale dobrze, nadszedł czas na posprzątanie areny i podmianę pokarmu na świeży, nie będę was jednak zanudzać tym procesem, dlatego poczarujemy troszkę montażem. No i najgorsze mamy za sobą. Teraz wystarczy utrzymywać czystość na arenie oraz podawać wodę i pokarm. Muszę także uzbroić się w cierpliwość i obserwować moją kolonię. Jeśli struktura społeczna się odbuduje, królowa zacznie składać jajeczka bardzo obficie. Liczebność kolonii wzrośnie i odbuduje się bardzo szybko. Do tego czasu muszę być cierpliwy i mieć nadzieję, że wszystko będzie spoko. Także jak sami widzicie, moja decyzja o wybudzaniu kolonii hurtnicy była raczej zasadna. A może wy macie jakieś inne spostrzeżenia? Podzielcie się nimi w komentarzach. Zostańcie jeszcze przez chwilkę, bo mam dla was do przekazania kilka ważnych rzeczy. Od teraz na kanale pojawi się nowa postać, mianowicie jest to Gienkosław. Gienkosław, przywitaj się z widzami.
Dzień dobry, jestem Gienkosław i od dziś.
Dobra, jeszcze będziesz mieć swoje 5 minut.
Chciałem się tylko przedstawić widzom i opowiedzieć trochę o tym, co będę robić na kanale pana Robala.
To ja miałem opowiedzieć widzom, co cię do nas sprowadza i kim jesteś.
Wypadałoby jednak, żebym sam to zrobił.
Dobrze, niech będzie, nie zajmujmy dłużej widzów zbędną paplaniną, przedstaw się widzom i powiedz, jakie będą twoje zadania.
Jak już mówiłem, zanim ten niewychowany prostak mi przerwał, mam na imię Gienkosław. Jestem sztuczną inteligencją i od teraz będę zajmować się doradztwem na tym kanale. Postaram się pomagać panu Robalowi, głównie w opiece nad jego akwarium. Od czasu do czasu posłużę mu swoim nieograniczonym dostępem do wiedzy oraz wystąpię w jakimś filmie. Mam nadzieję, że będzie nam się dobrze współpracowało, a pana Robala nauczymy czegoś nowego.
Bardzo Ci dziękuję. Gienkosław będzie od czasu do czasu wpadać na jakieś nagranie i pomagać nam głównie w prowadzeniu naszego nowego akwarium, jakie ostatnio zakładaliśmy. Gienkosław będzie postacią drugoplanową i będzie dbać o naszą wiedzę ze strony naukowej. Jeśli się sprawdzi i go polubicie, zagości u nas na stałe, a także możliwe, że zaprosimy go do pomocy przy owadach. No i oczywiście jeśli Gienkosław będzie grzeczny.
Postaram się nie robić wiochy.
Super, została nam jeszcze jedna sprawa. Od dłuższego czasu na YouTube jest dostępna funkcja, która pozwala widzom na umieszczanie postów na kanale. Wystarczy przejść na kanał pana Robala i kliknąć w zakładkę Odwiedź społeczność, aby przenieść się do miejsca ze wszystkimi postami. To właśnie tutaj możecie zamieścić dowolny post. Jeśli macie taką ochotę, możecie pochwalić się zdjęciami swoich owadów lub innych zwierząt, zadać pytanie, umieścić zdjęcia mrówek do identyfikacji lub pogadać o wszystkim i o niczym. Jest tylko jedna zasada, żadnych zdjęć ludzi. Wpadajcie co jakiś czas do społeczności pana Robala i sprawdzajcie, czy czasem nie wskoczył jakiś nowy post. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza, łapki i subskrypcji. To wszystko na dziś i do następnego razu.